Ryż, jakieś smażone, nie wiem coś. O kurde, szczur mi między nogami przeleciał. Tego jeszcze nie było. Pan tak się uparł, żeby nam załatwić autobus, że gonimy autobus po autostradzie. Witam wszystkich serdecznie z naszej speluny, Meliny. W drugim odcinku z Indonezji. Przespaliśmy się godzinkę. Posiedzieliśmy trochę, jesteśmy już bardziej wypoczęci. Co to było?
Komar.
A, myślałam, że karaluch. Nie no, karalucha ręką byś nie łapał, nie?
Nie.
Idziemy teraz na night market tutaj niedaleko i zjemy sobie jakąś kolację. Może uda nam się klapeczki kupić, także pokażemy wam, jak wygląda tutaj night market. O ile to jest night market. I myślisz, że nam nie zarąbią? Chyba nie zarąbią, co?
No kurczę, no nie mam gdzie indziej wstawić to.
Kurde, a może w plecak? W plecak nikt nie będzie grzebał.
Plecak. No dobra, to w plecaku.
Dobra, schowamy laptopa w plecaku. Trzymajcie kciuki za to, żeby nam nikt go nie ukradł.
No.
Bo mieszkamy gdzie mieszkamy tą jedną noc. Dobra, idziemy.
Mało miejsca.
Ale komarów tu tyle lata, ale... Wszędzie są u góry druty kolczaste, to znaczy, że jest osiedle chronione, prawda? Jest bezpiecznie. O, zobaczcie. My to zawsze znajdziemy sobie takie miejsce na nocleg, że ja nie mogę. Patrz, jak je brama do wjazdu, do zamknięcia, żeby nam tu nie zamknęli jej na noc. Mówię ci, osiedle chronione.
No.
<laughs> Hit. A i ogólnie to jest jakby chyba night market na ulicy normalnie.
No. Paliwo możesz kupić.
O, paliwo sprzedają panowie.
Podszyć sobie coś, jeżeli potrzebujesz. Jakieś tutaj sukienki.
O, piżamki.
Tapki, on czekaj.
Pan krawiec, o, tutaj buty naprawiają. A pani Japonek nie ma pod prysznic klapków, nie?
Nie, nie ma.
Przejdźmy na drugą może stronę, co? Bo tutaj
No bardzo dobrze.
tam jest więcej tego wszystkiego. O, patrz, akurat przejście tu jest. Patrzcie, a tutaj w budce zdjęcia wywołują. Można sobie przyjść, pan zrobi zdjęcia do dokumentów, wywołuje zdjęcia od razu. Pełen serwis.
Pięknie.
A klapek nie ma, słuchajcie.
Są tylko za grube.
Są takie grube, takie i ciężkie, takie, bo oni chodzą w tych laczkach. Nie ma takich gównianych, takich chińskich jak u nas. No nie ma takich klapek pod prysznic. Wszystko jest takie wielkie.
No.
Takie fajne laczki mieliśmy. No kurde, takie fajne laczki. Dobra, słuchajcie, lacze kupione. 35 tysięcy rupii. Nie, te są cięższe. Najlżejsze, jakie pan miał, żeśmy wzięli. 35 tysięcy rupii to jest, nie wiem ile to jest pieniędzy.
Heelsnya paling ada yang tali belakangnya aja, Kak.
A 35 podzielić na 4? 6 zł.
No 6 zł, no.
Nie, poczekaj.
Proszę.
Tukar dulu.
8.
A?
Tukar dulu sebentar.
A, rozmienić.
A, je.
No, to wyjdzie gdzieś z 8 zł za laczki.
No.
Nie ma dramatu, no coś musimy mieć, bo widzicie, jak nasza łazienka wygląda.
Strasznie, strasznie.
Czy nam w końcu ona zrobi, czy nie zrobi?
Robię to, ona robi to.
A, robi picie z lodem. Oho. Słuchajcie, my zamówiliśmy sobie, tutaj jesteśmy w jakiejś w ogóle... No, na tym bazarze, gdzieś tutaj niedaleko. Siedzimy z lokalnymi i mamy taki set.
No, mamy herbatkę.
O, jest i herbatka moja. Z lodem tam widzę, że pani go tam kilofem jakimś rąbie.
Upsi.
Mam nadzieję, że nie będzie przebojów.
Też mam nadzieję. Ej, to nie jest to.
Taka porcyjka nas gdzieś, nie wiem, z 6 zł.
Za osobę tak, no.
Herbatka, ryż, jakieś smażone, nie wiem, coś. O kurde, szczur mi między nogami przeleciał. O kurde, tu myszy biegają. Albo szczury. Idź.
Thank you.
Ja pierdzielę. A ja jeszcze tak usiadłam.
No usiądź bliżej tutaj.
Tak, ja taki zrobię. Żebym ja na nic tylko nie depnęła. Dobra, nogi na stołek. Chyba będę bezpieczna.
Ty, jakie jest masz odporność już, nie?
Co?
No szczur ci biega, sobie będziesz jeść normalnie dalej.
Dobra tam. Pani aż nagle popatrzyła, co tu się dzieje.
Mhm.
<laughs> I co, dobre?
Normalne.
No i fajnie.
No.
Jestem tego ciekawa, co to jest za zupa. Dziwna. Nie smakuje mi to. <laughs> Dobra, my zjedliśmy. Idziemy do hotelu naszego, superior pokoju. Ale ogólnie takie myszy, nie? Bo tam biegały nam <laughs> myszy między nogami w ogóle. Ja pół roku temu w życiu bym tam nie usiadła. W życiu! Ale i tak gorsze są karaluchy. Bardziej mnie obrzydzają karaluchy niż myszy. Myszy mi tak nie przeszkadzają.
A idziemy na pamiątówki?
Aha, no idziemy.
Myszy mi tak... Czekaj, bo... Myszy mnie tak nie obrzydzają i nie przeszkadzają jak karaluchy. Karaluchy są znacznie gorsze. Nie mogę się do nich przemóc, bo są takie... Ja w ogóle owadów nie lubię, żadnych. Mrówek, ja nawet mrówek się brzydzę. A gdzie tu dopiero mówić o karaluchach? <laughs> O, kotek.
Ale nie kładik?
Kotek. Kotek.
Wow, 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 on ma zeza.
Masz zeza? I tu ma zeza. O kurde, kot z zezem.
To nie?
Kurde, nie złapałam. Jezus, z tymi komarami jeszcze. Dobra, Andrzej mi poszedł ten. Andrzej poszedł do fryzjera, a ja przyszłam tutaj do pokoju. Tak więc na dzisiaj to już koniec. Zaraz się wykąpiemy, idziemy do spania, słuchajcie. A my widzimy się dosłownie za 3 sekundy. No i 12 godzin później opuszczamy ten okropny hotel. Boże, wiecie co, tak komary mnie pogryzły w nocy. Nie wiem, skąd one się tu biorą. Myśmy wszystkie wybili przed tym, jak poszliśmy spać. I one, nie wiem, czy z kanalizacji wypływają, czy co. Ale okropne miejsce. Jest tu tak gorąco, tą klimę chcieliśmy włączyć, ale stwierdziliśmy, że nie. Tak śmierdziało z niej, że ją włączyliśmy dosłownie na minutę, ją wyłączyliśmy. No i Andrzej jeszcze w nocy poszedł zapytać się tam do recepcji, czy chłop by nam wiatrak pożyczył, ale on powiedział, że on nie ma i nic nam nie da. Znaczy nie wiem, czy powiedział, że nie ma. Co on powiedział?
Powiedział, że nie ma.
No powiedział, że nie ma, więc nam nie dał, więc okropnie. Ale pierwszy raz uciekamy tak szybko z noclegu. Idziemy na śniadanie. Normalnie możemy odetchnąć powietrzem. Ja nie zdawałam sobie sprawy z tego, że tam było tak duszno i tak bez powietrza. Hello? Ale okropne miejsce. Tak, w takim pokoju dawno nie spaliśmy.
I mam nadzieję, że nie będziemy.
Brudnym, takim... Te komary wszędzie latające, ten grzyb na ścianie. Jakiś taki był taki... Ja rano jak się wstałam, poszłam się od razu wykąpać. Czułam się tak brudna po prostu po spaniu. I cała mokra byłam, bo było tak gorąco, że sobie nawet nie wyobrażacie. Dobra, 100 tysięcy bierzemy i spadamy. Jak kiedyś będziecie w Dżakarcie, nie przychodźcie tutaj.
Coś okropnego.
Może ktoś z was chce kupić ten hotel, bo w sumie wygląda ogólnie super, ale niestety on opuszczony po prostu jest.
Tak w ogóle gadaliśmy, no.
Tak no prawie opuszczony, nie wiem, oni chyba właśnie w opuszczony hotel robią z tego biznes, <laughs> ja nie wiem.
W ogóle myśmy tak wczoraj gadali, że nam się by tak marzyło takie kupić i to odremontować, nie?
Tak.
Ale sprzedać, nie chciałoby mi się tu siedzieć.
No.
Odremontować, sprzedać, takiego flipa zrobić na takim hotelu. Fajnie by było tak popracować, posprzątać coś, nie?
Tak, pewnie.
<laughs>
Zrobić z tego taką bajkę, wiesz, żeby wyglądało super wszystko, czyściutko, grzyba, żeby nie było.
Tak. O, klimę wyczyścić w ogóle, no.
O, klimę wymienić, nie, to już nie wyczyścić.
No jo, to już jest do śmietnika. Ale idziemy teraz do galerii handlowej, bo musimy sobie ogarnąć soczewki, bo nam się kończą i płyn do tych soczewek. I od razu kartę SIM znaleźliśmy wczoraj na ulicy sprzedawcę i ja mówię do niego, że ja chcę tą Teleskom. On nie, a masz indonezyjską ID card, w sensie dowód? Ja mówię, no nie mam. Ja mówię, a wygląda mu na taką osobę, jakbym miała? No ale jak mówi, to nie możesz takiej mieć, to musisz wziąć tą. I pokazuje mi tam inną, ja mówię, aha, bo ta jest droższa. <laughs> I on tak. <laughs> Mówię, dobra, to nie. Jutro sobie w galerii ogarniemy jakąś SIM kartę dla turystów. Już pal licho, co to będzie za SIM karta, ale tak brzydkie zagranie. Jeszcze mi powiedział, że tak, bo jest droższa. Ale tu komarów wszędzie pełno lata. Tutaj są studzienki takie pootwierane niektóre. My jak tu wczoraj szliśmy wieczorem, wszędzie pełno komarów tu latało. Dzień dobry, kotku. Myszy łapiesz? Wczoraj w tym miejscu był bazar, wiecie? Ten night market. A teraz kury tutaj łażą. Ja myślałam, że oni to tu zostawiają sobie jakoś, a to wszystko zawinęli. Tutaj te myszy biegały gdzieś tam dalej, ale tutaj w tych.
Tu ktoś mieszka.
O, tu ktoś mieszka. Jest, no ja nagrałam, jak ktoś śpi. O, tam coś sprzedają. O, ziom śniadanie tam sobie robi.
No i pięknie.
Ja tak rozumiem, że tu oni trzymają te swoje rzeczy. Widzę jakieś krzesełka, jakieś stragany. O.
O!
Kotiki mają żarcie nawet.
Trzy kotki. Dzień dobry. O, to mamka. Patrz, jak bronią.
No zabierzesz.
No zabiorę, no nie zabiorę. Patrzcie, małe kurczaczki. Tu jak na wsi trochę. Tam mały kotek gdzieś chodzi, tam koguty, tu kurczaczki. O! Hello! Good.
Okej.
A, picture, okej. <laughs> Dobra, robimy sobie zdjęcie z ziomami.
Okay. 1, 2, 3. Okay.
Okay.
Thank you, Mister.
Thank you. Thank you, bye. Dobra, słuchajcie, mamy... Oni mają foto pamiątkowe z nami.
No.
No i tak to właśnie wygląda. My idziemy i tak ludzie nas zaczepiają. I wczoraj też tak nas zaczepiali właśnie. Czy robili nam z ukryć zdjęcia.
Nie wiedziałem, że ta nasza sława YouTube'owa tak szerzy się światem.
Jakieś tak... <laughs> Tak, to tylko 500 subów, tam więcej już. Ale... O, kotki. Jeden, drugi, trzeci, czwarty, piąty, ale licznik kotkowy wariuje, szósty. Tam idziemy. No niestety galeria jest jeszcze otwarta. Oj. No niestety <laughs> galeria jest jeszcze zamknięta.
Tak.
Tam, co? Idziemy poszukać jakiegoś śniadania. Nie wiem, co z tymi soczewkami, szczerze mówiąc. Może w Jogjakarcie też na pewno będzie jakiś Vision Optyk czy coś takiego. Ale my nie mamy płynu do soczewek. Kurde. No i widzicie, jak to jest. Nie można normalnie. Dobra, słuchajcie, bierzemy sobie kawę, bo w ogóle pani nas na śniadaniu trochę chyba oszukała. Coś za dużo zapłaciliśmy, ale to, no to nie są duże pieniądze, ale ogólnie jak dla nich to duże pieniądze. Ale patrzcie to. 7 days mają 5 days. Nieźle. 5 days. To jest chyba plagiat.
Chyba trochę.
<laughs> Chyba troszeczkę. To jak pisanie pracy licencjackiej. Niby to samo, tylko synonimów szukasz. <laughs> Musimy się poprawić. Wczoraj kupiliśmy te karty na ten pociąg czy kolejkę, jak to tam nazwać. I myśleliśmy, że kosztuje przejazd 40. Tak wam chyba powiedzieliśmy. 40 tysięcy, czyli 9 zł. I wydawało nam się to bardzo drogo. Ale okazało się, że... Bo potem sprawdziłam paragony, jak wpisywałam w tabelkę. I w takim razie, bo teraz chcieliśmy kupić bilety dalej. I pan mówi, że mamy wystarczająco dużo pieniędzy na tych kartach, więc wychodzi na to, że 10 tysięcy zapłaciliśmy za kartę, a 30 tysięcy on nam doładował. Podejrzewam, że to jest po prostu minimalna stawka, którą on musiał pobrać.
Aha. No.
I on powiedział, że jeszcze my mamy pieniądze i możemy na tym spokojnie sobie dojechać tam, gdzie chcemy.
Pięknie.
Tak, więc ogólnie cofam słowa, jest transport ten kolejowy bardzo tani. <laughs>
Jak wsiadaliśmy do tego pociągu, mieliśmy ze sobą kawę właśnie i tutaj nie wolno pić kawę, więc i chodzi policja, no nie policja, taka ochrona powiedzmy, i chcieli w sumie nam zwrócić uwagę, bynajmniej tak wyglądali, oni tak stali przed nami, tak, coś tam popatrzyli tam, tam, ale chyba nie znali angielskiego i nie wiedzieli, jak nam zwrócić uwagę, więc sobie odpuścili i poszli sobie.
Dobra, słuchajcie, idziemy na wylotówkę. Ale powiem wam, że Dżakarta jest przeogromna. Wydostać się stąd nie będzie łatwo, coś czuję. Idziemy, staniemy przy wejściu, przy wjazd na autostradę. O! I tu? Ojejku, dzień dobry. Miau. Ale masz ładne oczki.
Też bym pogłaskał kotka.
Dotknij go.
Jak ty, kotu?
Kitu, kitu. Kitu. A, kitu. No przeogromne, przeogromne miasto. I nic w nim nie ma. W sensie turystycznego.
A to linia do tego, do lotniska.
A, faktycznie, bo to są dwa lotniska. Ale tak gadamy ze sobą o tym noclegu, który dzisiaj mieliśmy. I wiecie co, nam to nie przeszkadza tam. Jedna noc i nas nie ma, ale że ludzie tak żyją i że im to nie przeszkadza, to jest dla mnie zastanawiające. Bo tam mieszkali na dole jacyś na długi termin. I te pokoje wcale lepiej nie wyglądały od tego, co my mieliśmy, bo oni tam drzwi mieli wszyscy pootwierane. Naprawdę, że im to nie przeszkadza, to ja jestem w szoku tak naprawdę.
No.
Że wziąć to, posprzątać jakoś, nawet nie, że remont, ale posprzątać. To już by było lepiej. Idziemy właśnie na wylotówkę i chyba udało nam się znaleźć kartę SIM. Bo wbrew pozorom to nie jest takie łatwe. Pływaliśmy w punktach informacyjnych, nikt nic nie wie. Patrz, jaki ptaszek w klatce zamknięty. Biedny bidulek.
Pani, która nam sprzedawała teraz SIM karty, powiedziała, niestety tutaj jest zrobione dosyć, dosyć źle to wszystko, bo jeżeli telefon nie jest zarejestrowany w Indonezji, e-mail telefonu, ID taki, to nie możesz używać SIM karty indonezyjskiej i musisz mieć turystyczną. A pani w ogóle nam powiedziała, że musimy mieć modem do tego.
Modem.
To takie urządzenie.
Przyniosła nam taki mini router, jak Internetu, że mamy coś takiego nosić przy sobie.
Tak. No. Co jest po prostu największym głupstwem. Nie wyobrażam sobie, że ktoś by musiał tak chodzić z takim modemem.
Ale kuje w gardło, co oni tu palą?
No. Coś tu <clears throat> dosyć mocno pałą. Ale co, my idziemy dalej na wylotówę. Może znajdziemy gdzieś jeszcze SIM kartę. Kto wie?
O!
Thank you, my friend.
Patrzcie, grają sobie w szachy na przystanku.
No, nieźle.
Good.
Yeah, it's charger.
<laughs> No. <laughs>
1, 1, 1, 1.
O!
You good? Who win? You? You?
Yes.
Powiem.
It's good. It's good.
<laughs>
No nice.
Thank you.
Bye bye.
Bye.
Yeah.
Widzicie, to już drugi raz, jak widzimy, jak sobie dziadki siedzą na przystanku i grają w szachy.
W szachy grają.
Pięknie, super. To jest lepiej jak siedzenie i picie.
Gdzie to było teraz zabronili grać w szachy albo w Pakistanie, albo w którymś z tych takich, czy w Afganistanie. I właśnie powiedzieli, że to jest zbyt źle, w szachy nie można grać, bo to zabiera dużo czasu i w ogóle nie jest fajne. W Koranie napisane, że nie można.
W Koranie napisali, ale nie, bardzo fajnie, fajnie, że tak grali. Grają, grają tutaj to już któryś raz. W końcu mi się przypomniało, już byśmy odeszli. Ja mówię, czekaj, cofnę się.
No.
<laughs> Cirebon. Jedziemy w stronę Cirebon. Słuchajcie, jesteśmy na wylotówce na autostradę w jeździe. Mam nadzieję, że ktoś się tutaj zatrzyma.
Ja nie jestem pewny, że oni tu mają możliwość, ale spróbuję. Tak 10-15 minut, potem pójdziemy trochę dalej, tam może będzie.
Tak. Dobra, trzymajcie kciuki za nas, słuchajcie, że ktoś nas zabrał. Patrzcie to, oni dają temu panu pieniądze za to, że ruch wstrzyma, żeby oni mogli wjechać. Hit, pierwszy raz coś takiego widzę. Patrzcie, tam stoi pan, próbuje tu wjechać. Oni mają pierwszeństwo. Teraz ten próbuje ich zatrzymać, a jak zatrzyma, to dostaje hajs. Nie było szans, nie ma miejsca. O, tym bym się przejechała. A, już Cikaran. Dobra, słuchajcie, udało nam się tu jakiś kawałeczek z panem podjedziemy. No i faktycznie udało się, 10 minut staliśmy. Dobra, słuchajcie, siedzimy, czekamy na zioma, zawiózł nas tutaj, no trochę nas podwiózł ileś tam 10 kilometrów, więc mamy już bliżej jakieś 200 kilometrów do tego Cirebon nam zostało.
No do swojego miasta, no. Cirebon.
On teraz nam ogarnia autobus jakiś tani. Tylko zobaczymy, co dla niego znaczy tani. Chłop tak po angielsku bardzo średnio, nie da się z nim za bardzo gadać, ale zdecydował się nam pomóc i I w ogóle dowiedzieliśmy się od niego między innymi, że litr paliwa 10 tysięcy rupii, czyli 2 złote gdzieś kosztuje, 2,30 dokładniej.
No.
Na nasze, 2,30 złotego, więc bardzo tanio. Gdzie on polas?
Mam autobusu.
Szuka nam, on mówi jakiś tam, on coś mówił i że ten ekonomiczny, ja mówię, nie no najtańszy, ekonomiczny. Mówię, co on mi tutaj wyjeżdża z jakimiś ekskluzywnymi.
<laughs> Ekskluzywny autobus, może taksówkę.
<laughs>
<laughs>
Tego jeszcze nie było. Pan tak się uparł, żeby nam załatwić autobus, że gonimy autobus po autostradzie. Czujecie to? No dobra, to nie będzie drogie, słuchajcie, 20 zł za osobę. Za 200 kilometrów, ale ja autobusa jeszcze nie goniłam na autostradzie. <laughs> Kurczę, wiecie, dogoniliśmy, złapaliśmy autobus, ten chłop nam złapał, pakował nas. Także ciśniemy, ale jak to jest głośno, jakaś hinduska muzyka leci. <laughs> Patrzcie to.
Ale po trzy siedzenia, tu dwa, tu trzy, nie?
Po trzy, pierwszy raz takie widzę, no. Dobra, ciśniemy na ten Cirebon. Ale czajcie to, tam jest strefa dla palaczy, widzicie te drzwi? Tam można se iść se jarać. Ale kierowca se też jara fajkę, nie?
No to bez sensu, ale dobra.
Ale ludzie tu nie mogą, muszą tam iść do tyłu. Hit. Hit normalnie. Pierwszy raz widzę palący autobus, w sensie strefę dla palących.
No.
Ej, patrzcie to, pani nam jakaś tam koleżanka dała do picia herbatkę.
Halal.
O, jakąś Coca-Colę i herbatę.
Najważniejsze.
Nie wiem, czemu nam to dała, powiedziała to dla nas, żebyśmy mieli do picia.
No sobie piję.
Fajnie, bardzo miło.
Jeszcze w autobusie jest sprzedawca, który sprzedaje orzeszki sobie. Orzeszki jakieś tutaj, inne rzeczy. Nie wiadomo, coś tam jakieś. Może to fish cake'i to. Chociaż nie. W każdym razie coś tu sprzedaje.
No i 170 kilometrów dalej wysiadamy pod lotniskiem. Podejdziemy sobie tam ogarnąć tą SIM kartę, bo ja już nie wiem, jak z nimi rozmawiać, żeby nam dali po prostu SIM kartę jakąś. Nie chcę, nie wiem, o co chodzi z tym, że trzeba mieć telefon z indonezyjskim jakimś tam numerem. Zjemy sobie coś zaraz po drodze i będziemy się dalej kierować. Tutaj niedaleko wylotówka.
I ciśniemy na Dżogdżę. A w ogóle jeszcze nie wspomniałam, jak byliśmy w Dżakarcie, że tam w ogóle jest taka sprawa, że w dni parzyste po niektórych dzielnicach, na przykład czy ulicach, mogą jeździć tylko parzyste numery rejestracyjne samochodów, a w dni nieparzyste, nieparzyste. Z tego względu, że jest taki ruch samochodowy, że oni sobie coś takiego wymyślili. Wyobrażacie sobie? Czy nie możecie do roboty na przykład dojechać tą drogą, bo ta jest tylko otwarta w dni parzyste dla parzystych numerów samochodu? Hit, co? Dobra, tu jest lotnisko takie nie pasażerskie, tylko jakaś szkoła latania. Nie wiem, pewnie jakieś wojskowe samoloty też mogą tu lądować. Ale do kibelka mnie u siebie wpuścili tam. <laughs> Chociaż co, bo już... No nic, idziemy coś zjeść i będziemy jechać dalej.
Garnek przede mną to jest empal asem. Bardzo dobra taka, powiedzmy, zupka z wołowiny i pomidorów. I jeszcze jakaś trawa cytrynowa albo coś takiego. Do tego ryżyk. I tutaj mamy nasi lengko, czego też nie do końca wiemy, co to jest, ale też dosyć dobre.
To jest jakieś tofu z jakimś mięsem, nie?
No, tofu z mięsem plus jakieś sosy rybne jakieś, no.
Takie słodkie, no.
Bardzo dobre. I do tego herbatka. My zawsze zapominamy nagrać, co jemy, więc uzupełniamy.
Słuchajcie, ciśniemy dalej. Pani nam udostępniła internet, więc sobie obczailiśmy. Godzinę stąd pieszo. Jest jakiś tani w miarę nocleg. I tak byśmy musieli najlepiej podjechać 16 kilometrów z kimś, bo tam taka wioseczka jest i tam widziałam dużo jest miejsc noclegowych, więc coś byśmy znaleźli. Tylko nie podoba mi się to, że kropi, bo ogólnie już przepadało, jak my jedliśmy, ale tam widzę, że dalej się zbierają czarne chmury. Dobra, słuchajcie, zaczyna lać. Mamy busik z 20 tysięcy. 3 złote za nie, no, 4 złote za... Nie, chwila, 4,50.
15 kilometrów.
No, 15 kilometrów podjedziemy. Tutaj są właśnie te hotele wszystkie. Coś tam się uda nam znaleźć. Kurde, że akurat zaczęło padać, nie?
No.
Czy patrzcie to, typ ciągnie chodnikiem, nie? Bo tu auta stoją. Taki buspas samozwańczy sobie zrobił. Normalnie zapierdziela tam w chodniku. <laughs> Hit. No co on będzie stał, jak on ludzi wiezie?
Właśnie.
Dobra, wyszliśmy tam od gościa, ale też mi się wydaje, że to ten budynek jest.
Pewnie tu będzie.
No jak nie tutaj, pójdziemy kawałek dalej w górę drogi, bo tutaj jest dużo tych noclegów, ale powiem wam, że to miasto się ciągnie i ciągnie i ciągnie. To takie wioska przechodząca w wioskę i nawet nie ma znaków, że już przeszło w kolejną wioskę. Ciężko tu będzie coś złapać nam jutro tak naprawdę.
No.
Ja jestem ciekawa, ile nam powie za ten nocleg.
A!
Dobra, pokoju nie mamy, będziemy mieć kapsułę, ale no w sensie hostel, ale będziemy spać osobno, bo pan powiedział, że tutaj polityka w kraju, że mężczyźni i kobiety śpią osobno, ale w ogóle 12 zł za osobę. Dobra, tak jak widzicie, wydaje mi się, że nie, nie jestem sama. Ej, ja chyba jestem sama w pokoju. Hit. <laughs> Beka. Mam cały pokój dla siebie. Pan powiedział, że mam na uwadze, żebym na golasa tu nie biegała. Mam mieć na uwadze to, że tutaj jest kamera, ale to jest tylko dla względów bezpieczeństwa. Tak więc na dzisiaj, słuchajcie, to już będzie tyle. Ja się z wami żegnam i zapraszamy was oczywiście na kolejny odcinek. Nie zapominajcie o tym, żeby nas zasubskrybować. Może dać lajka, może napisać coś, jakiś komentarz. I zapraszam was już na kolejny odcinek z drogi. Mam nadzieję, że dojedziemy już jutro do Dżogdży i no i tyle. Mam nadzieję, że tam jutro po prostu dojedziemy.